Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam, jak wykonać zadania Królowej Sześcianu strony drugiej, za których ukończenie dostaniemy specjalne przedmioty z karnetu bojowego. I pierwszym zadaniem jest zadanie 150 punktów obrażeń graczom kosą z ubocza. W drugim zadaniu mamy wykonać zlecenie i tu już jest niezależne, czy to my je ukończymy, czy zrobi to za nas jakiś inny gracz. W trzecim zadaniu mamy trafić gracza w głowę dwukrotnie z karabinu z ubocza. Natomiast aby wykonać czwarte zadanie, musimy szybować w słupach dymu w kurzących kominach. I po wykonaniu tego zadania ukończymy zadania Królowej Sześcianu drugiej strony. Gdy tylko wejdziemy do lobby, będziemy mogli odebrać wszystkie nagrody, jakie zostały nam przydzielone. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki Wam za obejrzenie i do następnego. Cześć!